Na to wszystko.
Elo widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku.
Ej, o, weź na mnie kamerę.
Czekaj. No, dobra. Co ty
No, wziąłem.
Co widzowie? Jesteśmy...
Witam widzowie. Dzisiaj jestem u Adama Maszczaka.
Aha.
No i będziemy się wspinać na tu ten mój, widzą Państwo. A więc zaczynamy.
Ej, widzowie, jeszcze zostawcie subskrypcję i lajka i wyświetlenia, bo już dobijamy na kanale 2000 wyświetleń, więc mamy 500, więc wspólnymi siłami możemy dobić nawet do 2000 i wtedy będę miał rekord.
Witam was serdecznie. Jeszcze nie koniec. Pamiętajcie, każdy ta subskrypcja to jeden fan. Więc subskrybujcie. Dobijemy aż do nieskończoności. Miejmy, żeby do nieskończoności się udało. A więc teraz już koniec.
Do nieskończoności się chyba nie uda. Sorry.
Nara. Jak będziecie pamiętać, to nie róbcie tego w domu, bo nie niebezpieczne.
No bo
Niektórzy mieli taki dom, ale
skoro mam, no patrzcie, trzeba, bo ja jestem tak wysoki, że się w drzwiach nie mieszczę.
trzeba mieć dach.
Więc widzicie, trzeba zwracać uwagę na wzrost.
Nie każdy, to też. Jestem z drugiej klasy, tyle nagry.
A co ty powiedziałeś?
Co?
W drugiej klasie?
No.
Mogę powiedzieć czwartej. Poczekajcie.
W czwartej klasie.
Dobra, jest.
Jak się nabraliście, no to widzicie. Wiem, że Prima a Primis dzisiaj nie ma, ale już był, więc chcę wam powiedzieć, że Prima a Primis, no i zaczynamy dalej.
No.
Tylko pamiętajcie, to trzeba mieć też odpowiedni dach. No i to jest też ostre, trzeba mieć
Bo jest dużo, bo ja weszłem ledwo. Więc...
no ledwo, ledwo. A ja jestem młodszy od niego kilka miesięcy. Więc zaczynamy.